A to jest serio mega, patrzcie, no to jest mega ogólnie trap luźny, nie? Wchodzę i nic się nie dzieje.
Wedeczka. Wedel.
Oj, wagon! Nie! Okej, okej.
Misiek. Ja mogę wędeczki użyć w każdej chwili, wiesz o tym. Jak zobaczę, że stawiasz T N T, to już od razu wędeczkę postawię.
S, bądź dzielny. Bądź dzielny.
I chcę, mam całkiem głupi pomysł. Czekajcie, widzę, patrzcie to. On już chyba wie, co go, co go widzę wyczeka ogólnie. Dał wędkę! Nie! Nie! Nie!